Pięknie słońce świeci, smażę się i tak pomyślałem, że zrobię filmik o tym, jak ryby usmażyć. W cudzysłowie. Zrobiłem pokarm wybarwiający. Za parę tygodni, może 2-3, będę widział, jak to działa. Tak naprawdę to jest taki szybki materiał, jak to wygląda u mnie. Receptura jest bardzo podobna jak do miksu z małży. Dodatkiem jest aksantancyna, nie? Pokarm wygląda ładnie, <laughs> ryby jedzą. To wszystko można zobaczyć. Pozdrawiam. Zobacz to. Papryka, marchewka, tyle soku z 5 papryk. Nowy pokarm testujemy. Wariaty się dorwały. I tu to samo wrzucam. New food. I make it yesterday for better color. They fighting. We see in few days how they will look.
Jak widać, wcinają, tak jak każdy mój pokarm. Jest bardzo podobny do pokarmu z małży, który robię. Aczkolwiek warzywa ograniczyłem tylko do czerwonej papryki, marchewki i czosnku. Nie ma żadnych innych więcej. Jest normalnie małża, krewetka, witaminy, warzywa. Jest dodana żelatyna. Ten płyn, który tam było widać, który został po papryce, w nim rozpuściłem żelatynę i wlałem, żeby ładnie ściął. Wszystko elegancko. Ryby jedzą, jak widać, kurczę. A ten szum w tle to wiatrak, bo jest tak gorąco u mnie. Pozdrawiam i smacznego!